Cześć! Witaj w kolejnym odcinku podcastu Rest in Test. Nazywam się Marcin Bischoff i dziś zabieram Cię na wyprawę do miejsca, gdzie codzienność programistyczna spotyka się z chaosem i przypadkiem. Przed Tobą podróż do Bugosfery, niezwykłego ekosystemu, w którym żyją sobie błędy. Czasem drobne, czasem zabawne, a czasem katastrofalne. Opowiem Ci o tym, skąd biorą się bugi, jakie mają zwyczaje i dlaczego niektóre wracają niczym bumerang i czym różni się zgłoszenie błędu od jego zrozumienia. A na deser opowiem Ci historię jednego z najgroźniejszych stworzeń bugosfery – checkboxa zagłady. Gotowy? To zaczynamy! Zaczniemy od fauny i flory, czyli od tego, jakie gatunki błędów można spotkać na naszej wycieczce po bugosferze. Każdy z nich ma swoje cechy charakterystyczne i ulubione siedliska. Przyjrzymy się im po kolei. Pierwszy na liście to klasyk. Błąd logiczny. To taki moment, gdy komputer robi wszystko zgodnie z poleceniem. Tylko że polecenie było błędne. To jak powiedzieć komuś: kup mleko, jak będą jajka, to kup 6. No i masz 6 kartonów mleka. Komputer zrobił wszystko jak trzeba, tylko nie tak jak miało być. Zła logika, zły efekt. W życiu codziennym to jak nastawienie budzika na rano, ale zapomnienie go włączyć. Logicznie niby wszystko dobrze, ale rano czeka cię zaskoczenie. Następne są typowe bugi. Najczęstsze, najbardziej banalne, ale też najbardziej uparte. Coś jak zostawienie otwartego okna zimą. Zapomniałeś. Literówka w nazwie zmiennej, pomylony przecinek, brak przecinka w zdaniu, czy zapomniany zapis w dokumencie. Klasyki. Drobiazgi, które rozwalają cały efekt. Zupełnie jak ta jedna skarpetka, która zawsze ginie w praniu i psuje ci potem całą parę. Albo klucze, które odkładasz zawsze w tym samym miejscu, a jednak kiedy się śpieszysz, nagle ich tam nie ma. Teraz robi się ciekawie. Edge case'y, czyli przypadki brzegowe. Błędy, które pojawiają się tylko w wyjątkowych warunkach. Takie egzotyczne bugi. Działa wszystko, ale tylko do momentu, gdy klient wpisze nazwisko zaczynające się literą S. Albo jak data przypada 29 lutego. Przeważnie nikt nie testuje takich sytuacji, bo kto by się spodziewał? To jakby automat z kawą zepsuł się tylko wtedy, gdy wrzucasz mu jednogroszówki zamiast grubego bilonu. Nikt nie testuje takich przypadków, bo są rzadkie, ale jak się już wydarzą, to robi się ciekawie. I ostatnie w tej sekcji regresje. To bugi zombie. Myślisz, że je zlikwidowałeś, a one wracają. Ktoś zrobił poprawkę, a potem ktoś inny ją przypadkiem cofnął. Albo zmienił coś w zupełnie innym miejscu, co wpłynęło na tamtą funkcję. I znów masz problem, który już raz był rozwiązany. Jak chwasty w ogródku. Wyrywasz, pielisz, a one zawsze znajdą drogę, żeby pojawić się ponownie. Albo jak bałagan w szufladzie z kablami. Posprzątasz, jest spokój, a po miesiącu znowu masz tam dżunglę.
Okej, skoro poznaliśmy już podstawowe gatunki, to teraz czas na jednego z najdziwniejszych mieszkańców bugosfery. Niepowtarzalny bug. Taki, który pojawia się tylko wtedy, kiedy nikt nie patrzy. Czym jest niepowtarzalny bug? Wyobraź sobie błąd, którego nie da się otworzyć na zawołanie. Program działa? Nagle nie działa. Ale kiedy pokazujesz innym, znów wszystko działa jak z bajki. To jak samochód, w którym dziwnie coś stuka, ale gdy pojedziesz do mechanika, nagle chodzi jak marzenie. Dlaczego tak się dzieje? Powodów może być mnóstwo. Może to być konkretny dzień, godzina, kolejność kliknięć, wersja systemu, przeglądarka, a nawet to, że jednocześnie miałeś otwarty kalkulator. Serio, aplikacje to często bardzo czułe organizmy. Podobnie jak radio samochodowe, które szumi tylko wtedy, gdy przejeżdżasz koło konkretnego miejsca. No i dochodzimy do legendy. Błąd, który wraca w co drugi wtorek. Nie ma w tym magii. To najczęściej efekt aktualizacji, zaplanowanych zadań czy restartu systemu. Ale jak błąd pojawia się regularnie, to choćby i raz na 2 tygodnie, jest powtarzalny. Trzeba tylko znać kalendarz. Trochę jak śmieciarka, która budzi cię zawsze wtedy, gdy akurat chcesz się porządnie wyspać. Jest to wtorek, bo wtedy o 6 rano przyjeżdża po bioodpady. A dlaczego akurat wtorek, a nie inny dzień? Bo właśnie wtedy wiele firm planuje swoje aktualizacje systemowe. Poniedziałek to zły dzień, bo wszyscy dopiero wchodzą na obroty po weekendzie. Środa to już środek tygodnia, ryzyko, że coś się rozleje i popsuje inne rzeczy. A wtorek? Idealny balans. Ludzie są już przytomni i do weekendu jest jeszcze trochę czasu na reakcję. I właśnie dlatego wiele dziwnych, tajemniczych bugów lubi pojawiać się właśnie wtedy, czyli we wtorki. Co drugi? Bo nie każda aktualizacja jest co tydzień. Proste i jakie podstępne. Skoro już wiesz, że bugi mogą się chować i zmieniać formę, to teraz chwilę o tym, jak w ogóle o nich rozmawiać. Bo jedno to zobaczyć, że coś nie działa, a drugie zrozumieć, co dokładnie się wydarzyło. Czyli zgłaszanie kontra rozumienie błędów. Mówisz, nie działa. Ale dla programisty to znaczy tyle, co coś mi nie smakuje dla kucharza. Co? Dlaczego? Od kiedy? Przy jakiej potrawie? Zgłoszenie powinno mieć konkrety. Co zrobiłeś? Czego oczekiwałeś? Co się wydarzyło? I jak to odtworzyć? I tu wchodzi tester, czyli taki Sherlock Holmes IT. Zbiera informacje, tropi ślady, analizuje objawy i przekłada to wszystko na język, który zrozumie programista. Bez emocji, bez domysłów. Konkretnie. Jak dobry tłumacz, który upewnia się, że żadna informacja nie ginie w przekładzie. Idealne zgłoszenie to takie jak przepis kulinarny, krok po kroku. Co zrobić, żeby wyszedł bug? Co powinno się wydarzyć, a co się dzieje naprawdę? Z dodatkiem rzutów ekranów, logów, kontekstu, zainstalowanego oprogramowania i jego wersji. Jeśli nie będzie wszystkich informacji pozwalających odtworzyć problem, to tak jakby w przepisie zabrakło któregoś ze składników. Wszystko wygląda dobrze do momentu, aż zamiast zupy masz zupopodobną ciecz o zapachu spalonych nadziei.
A teraz czas na danie główne. Historia z produkcji. Jedna z tych, które pokazują, że nawet mały element potrafi rozwalić cały system. Poznaj checkboxa zagłady. Historia, którą teraz opowiem, wydarzyła się naprawdę. I to nie w żadnym garażowym startupie, tylko w jednej z dużych europejskich instytucji finansowych, obsługującej miliony klientów. Szczegóły zostały częściowo zmienione, ale sama sytuacja została opisana podczas European Banking Tech Awards w 2019 roku w Londynie. Konferencji, na której banki dzielą się zarówno sukcesami, jak i bolesnymi lekcjami z cyfrowych wpadek. W systemie bankowym pojawiła się nowa funkcja checkbox z napisem „Wyślij do wszystkich”. Pomysł był prosty. Miała ułatwić życie pracownikom, umożliwiając szybkie wysyłanie informacji do wielu odbiorców naraz, na przykład w sytuacjach kryzysowych czy pilnych powiadomień. Wyszło odwrotnie. Co poszło nie tak? Nie było potwierdzenia, nie było limitu adresatów i wszystko zadziałało synchronicznie, czyli klik i startuje lawina maili. Setki tysięcy wiadomości naraz. System nie wytrzymał, padł. Tak po prostu. Efekt? Klienci nie mogli się zalogować, support nie nadążał z telefonami, a zespół IT walczył z awarią przez cały dzień. Wszystko przez jeden niepozorny checkbox. Wniosek? Nie ufaj checkboxom. Zawsze pytaj, a co jeśli ktoś kliknie? I nie pozwalaj robić rzeczy masowych bez ostrzeżenia, bo to może bardzo zaboleć. Bugosfera, jak każda inna dzika kraina, ma swoje prawa, ale to nie znaczy, że jesteśmy na nią skazani. Można ją ujarzmić, albo przynajmniej zadbać o porządek. Bo tak jak w domu nie zostawiasz resztek jedzenia na stole, jeśli nie chcesz mieć inwazji mrówek lub nieprzyjemnego zapachu, tak w kodzie też trzeba dbać o higienę. Dlatego teraz pora pogadać o tej cyfrowej higienie, czyli o tym, jak nie karmić błędów i nie pozwalać im się rozmnażać. Skoro już wiemy, skąd się biorą i co potrafią, warto dowiedzieć się, jak je trzymać w ryzach. Rzecz jasna, testy to podstawa, tak samo jak szczepienia. Chronią przed nawrotem starych chorób, czyli błędów. Jednostkowe sprawdzają, czy pojedyncza funkcja działa tak, jak powinna. Trochę jakbyś sprawdzał, czy każda cegiełka w twoim cyfrowym domu trzyma się dobrze. Integracyjne testują, jak te cegiełki współpracują ze sobą, czyli czy drzwi otwierają się po kliknięciu dzwonka. I end-to-end to już test całego domu. Od momentu, gdy naciskasz dzwonek, do chwili, gdy dostajesz kawę w kuchni. Im więcej testów, tym mniej niespodzianek. Ale same testy to za mało. Nawet najlepszy kod może mieć ukryte pułapki, które przeoczy jeden programista. I tu właśnie wchodzą przeglądy kodu. Przegląd kodu to jak czytanie twojego wypracowania przez kogoś innego, zanim je oddasz. Druga para oczu potrafi zauważyć literówki, nieścisłości, a czasem dziury w logice, które tobie umknęły. W IT to trochę jak wspólne gotowanie. Każdy rzuci okiem, każdy coś doprawi i razem wychodzi lepiej. Druga para oczu zawsze się przyda. Ktoś może zauważyć coś, czego ty już nie widzisz. Przeglądy kodu pomagają też uczyć się na błędach innych. Win-win, nie ma przegranych.
Okej, testy zrobione, kod przejrzany, ale co jeśli coś pójdzie nie tak po wdrożeniu? Potrzeba jeszcze sposobu, żeby szybko zauważyć, że coś się dzieje. I tu pojawia się monitoring i logowanie. Monitoring i logi to takie twoje cyfrowe zmysły. Logi zapisują wszystko, niczym dziennik pokładowy statku kosmicznego. Dzięki nim możesz cofnąć się w czasie i sprawdzić, co się właściwie wydarzyło, kiedy system nagle stwierdził, że dziś nie pracuje. Natomiast monitoring to taki czujnik ruchu. Informuje cię natychmiast, gdy coś się dzieje. Dzięki temu możesz zareagować, zanim użytkownik nawet zauważy, że coś poszło nie tak. To taki system alarmowy wczesnego ostrzegania, który wyłapuje problem, zanim wewnątrz pojawi się złodziej albo bug. Ale nawet najlepsze testy, przeglądy i monitoringi mogą nie wystarczyć, bo w świecie IT, jak i w życiu, błędy zdarzają się zawsze. I wtedy nie jest istotne, kto zawinił, ale co możemy z tego wynieść. Należy pamiętać o utrzymywaniu kultury bezwinnych. Bo jeśli wszystko zawiedzie i bug się jednak pojawi, to najgorsze, co można zrobić, to zacząć polowanie na czarownicę. Najważniejsze to nie szukamy winnych, szukamy przyczyny. Inaczej, jak każdy będzie się bał przyznać, że coś zrobił, to nikt nie znajdzie rozwiązania. Albo będzie to trwało bardzo długo. A wiadomo, czas to pieniądz. A przecież chodzi o to, by działało lepiej. To jak z kuchnią po pożarze. Nie pytamy, kto zostawił garnek, tylko jak uniknąć tego następnym razem. Kiedy zamiast wytykać błędy skupiamy się na zrozumieniu, dlaczego się wydarzyły, zyskujemy coś bezcennego – wiedzę. A wiedza to najlepszy środek na bugi. Taki cyfrowy spray na komary, tylko bardziej skuteczny. No i jesteśmy na końcu tej wyprawy. Bugosfera to dzikie miejsce, ale już wiesz, jak je zrozumieć i oswoić. Pamiętaj, błędy będą zawsze, ale można je poznawać, tropić i trzymać w szachu. Dzięki za wspólną podróż. Trzymaj się. Cześć!